Cześć, z tej strony The Kiwi pięć tysięcy i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam... Co to? Ale śmieszna owca. No właśnie, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić, żeby te owieczki chodziły do góry nogami, także inne mobki. Mamy tutaj mm, w update'cie jeden sześć jeden, który oficjalnie wychodzi w poniedziałek, wyłącznie z premierą nowego launchera, o którym wideo możecie zobaczyć na moim kanale. Dodaje on przedmiot o nazwie Name Tag, czyli takie to jest, można powiedzieć, nieśmiertelnik. To jest taka zawieszka na obróżkę do zwierzaka, jeżeli można tak powiedzieć, tak to się nazywa w normalnym świecie, a w Minecrafcie nazywa to się Name Tag. Zostało to dodane jakieś y, pół dnia temu, więc jeszcze y, żaden y, polski Minecrafter y, nie zrobił tłumaczenia polskiego do tego, które by brzmiało normalnie, a nie jak jasnogłaz. No i mm, do tej sztuczki potrzebny będzie nam właśnie ten name tag oraz kowadło. Name tag to jest przedmiot, który służy do zmieniania nazw bytów, czyli entities. Jeżeli teraz sobie najedziemy na jakieś zwierzę i tym name tagiem i klikniemy, on nic nie zrobi, ponieważ nazywa się name tag i nie ma zmienionej nazwy. Jeżeli teraz zmienimy mu nazwę na kowadle, na przykład na owca, to wtedy jeżeli klikniemy jakieś zwierzątko prawym przyciskiem myszy, to wtedy ono będzie nazywało się owca. Teraz jest taka sztuczka. Jeżeli nazwiemy name tag Dinnerbone, dokładnie tak jak jest to napisane, z dużej litery, zobaczycie, co się stanie, jeżeli teraz nazwę to zwierzacze, tego zwierzaczka Dinnerbone. Pyk. Już nasz zwierzak chodzi do góry nogami. Działa to ze wszystkimi typami bytów, czyli takimi zwierzętami, z krowami, z creeperami, także z paroma innymi rzeczami. Szczególnie śmiesznie wyglądają Ender Dragon i Wither, taki do góry nogami. Więc można wszystkie zwierzaczki sobie poodwracać. Natomiast moim ulubionym zwierzaczkiem jest zrobiony tak dokładnie oto Ghast, ponieważ chodzi z tymi nóżkami do góry i wygląda jak rękawiczka. Można dokładnie sobie teraz obejrzeć jego trójwymiarowy model. Natomiast to nie jest jedyna nowość, którą dodano w update'cie jeden sześć. Jestem pewien, że jeżeli dużo osób będzie o tym wiedziało, za chwilę to przestanie być śmieszne, ale na razie jest taki magiczny okres czasu, przez który osoby, które nie wiedzą, będą na przykład gonić te owce i bić, bo pomyślą, że będą z nich wypadały diamenty i inne takie rzeczy. Natomiast w dzisiejszym odcinku to jest wszystko. Ja, tak jak obiecałem także w moim ostatnim poście na blogu, pokażę Wam nowego skina. Wygląda on tak.
Ponieważ postanowiłem zmienić mojego starego skina. Mój skin teraz wygląda tak. Jest on przekolorowany w programie GIMP, którego także używam do modów. Jest to fajny, darmowy program do grafiki. Działa także na Windowsie i na Macintoshu. Więc to by było na tyle. Ja jestem The Kiwi pięć tysięcy. Bardzo ucieszyłaby mnie każda łapka w górę oraz subskrypcja lub komentarz. I e, oczekuję od Was, że będziecie gorąco dyskutować w komentarzach, do jakich dowcipów i innych zastosowań można użyć ten trik. Tam widzę, że mój gast powoli odlatuje, tego zacznę gonić.